No, jesteśmy przy shoppingu, który jest tuż przy oceanie. Tutaj są żaglówki. A tutaj się odwracam i patrzymy, a tu Polka. <laughs> I wchodzimy do shoppingu. <laughs> Wchodzimy do shoppingu, który jest, jeszcze raz powtarzam, przy oceanie. No i mamy wszystkie sklepy, lewo, prawo, tutaj ciuchy i tak dalej. O. O. I dobra, tutaj mamy busta, czyli napoje owocowe, a tutaj podłoga z desek, żeby było ciekawie. Shopping, gdzie jest podłoga z desek. No, pozdrawiamy stąd podróże wojownika. <laughs> Zapraszamy do Australii. Razem powojujemy. O, kafejka. Golasy. O, a tutaj jakie fajne. Też woda. Proszę bardzo, tam plaża, tu kafejki. O, podoba mi się. Tu by można przyjść na jedną frytkę.
Dużo jest kafejek.
Fajnie. No.
Klimatycznie, co?
No, fajnie. Tam pójdziemy, zobaczymy. Dalej sklepy. O, mewa, mewa. Jak się drzew skubana.